Jeśli moglibyście zaprojektować sobie waszą wymarzoną osobę, waszą wymarzoną kobietę, wymarzonego mężczyznę, jaki by był, jaka by była? Jaki kolor włosów, kolor oczu chcielibyście, żeby miał, miała? Jakie cechy charakteru, jakie zainteresowania? Mam na imię Marta i dziś namówię Was, żeby nie tylko wizualizować sobie cechy fizyczne waszego wymarzonego partnera, partnerki, ale żeby już żyć takim życiem, w którym jest on obecny, obecna. Wiem, to brzmi trochę schizofrenicznie, ale zostańcie do końca i przekonajcie się, jak w łatwy, prosty i szybki sposób można zamanifestować cudowną miłość w waszym życiu. My ludzie mamy tendencję do szukania miłości i szczęścia na zewnątrz. Mówimy, będę szczęśliwy, będę pełna miłości wtedy, jak już ta osoba stanie przede mną. Nie powiem w tej chwili niczego nowego, ale wszechświat jest Twoim lustrem, więc jeśli nie kochasz siebie najpierw miłością bezwarunkową, to osoba, która stanie naprzeciwko Ciebie, również tej miłości Tobie nie da, ponieważ będziesz dawała z siebie wszystko, będziesz przesuwała swoje granice po to, żeby zachować tą osobę w swoim życiu, ale tak naprawdę ta miłość minie, ponieważ jest to miłość warunkowa. I znów usłyszysz od znajomych, od rodziny, że coś jest z tobą nie tak, że jesteś popsuty, popsuta. I będziesz robić wszystko, żeby ten związek warunkowy wyszedł. Będziesz chciała zmienić tą osobę, żeby poczuć się szczęśliwa. A to nie tędy droga. Najpierw jesteś ty. Ty jesteś źródłem wszelkiej miłości i szczęścia. A gdy już w środku wszystko się ułoży, poczujesz miłość do siebie, równowagę emocjonalną, wówczas na zewnątrz wszystko wskoczy na swoje miejsce. Wówczas stanie przed tobą twoja wymarzona osoba, której w żaden sposób nie będziesz chciała zmieniać, a twoje szczęście nie będzie w żaden sposób zależne od jej zachowania. A przede wszystkim nie będziecie w jej zachowaniu szukać potwierdzenia na to, że jesteście kochani i wartościowi. Ale najpierw musisz dać miłość sobie, żeby móc dzielić się nią z innymi, bo z pustego to nawet Salomon nie naleje. Ty jesteś źródłem, ty jesteś początkiem. Od ciebie wypływa miłość, a skoro wszechświat jest twoim lustrem, to miłość do ciebie wróci.
Skoro znamy już podstawy, przejdźmy do manifestacji naszego wymarzonego partnera, partnerki. Temat miłości w prawie przyciągania to temat rzeka. Począwszy od przyciągnięcia właśnie wymarzonego partnera, partnerki, po przyciągnięcie byłego partnera, wyleczenie złamanego serca, uleczenie istniejącego związku i tak dalej, i tak dalej. Tyle tematów, ile naszych ludzkich problemów. Ale w tym filmie skupimy się tylko i wyłącznie na podstawach manifestacji wymarzonego partnera. Nie będę w tym momencie opowiadać, jak wizualizować sobie cechy fizyczne waszego partnera, czy też cechy charakteru, ponieważ myślę, że temat jest ogólnie znany. Każdy w mniejszym czy większym stopniu wie, jakie cechy chciałby, aby wymarzony partner posiadał. Jedni są bardziej szczegółowi, inni mniej, pozostawiając trochę więcej miejsca dla wszechświata, żeby dopasował Wam odpowiednią osobę w Waszym życiu. Ale żeby zamanifestować naszą wymarzoną osobę w naszym życiu, sama wizualizacja jej cech fizycznych to trochę za mało. Na pewno pamiętacie z pierwszych odcinków Prawa Przyciągania z filmów na tym kanale, jeśli nie, to link do filmu zamieszczę na górze, że największą moc sprawczą mają nasze uczucia i nasze emocje. Czym jest dla Was miłość? Czym jest dla Was obecność tej wymarzonej osoby w Waszym życiu? Jakie emocje, jakie uczucia towarzyszą temu, towarzyszą Waszej myśli, że ta osoba jest już w moim życiu? Może jest to bezpieczeństwo, spokój wewnętrzny, radość, pewność, zaufanie. Znajdźcie i poczujcie tę wibrację miłości. Ale nie tylko samej miłości, również tych wszystkich uczuć i odczuć, które towarzyszą obecności tej wymarzonej osoby. Mam dla Was takie ćwiczenie. W ciągu dnia, w takich codziennych obowiązkach, co jakiś czas zadawajcie sobie pytanie. Jak to jest czuć, że ta osoba moja wymarzona jest już w moim życiu? Jak to jest czuć, że zaraz wejdzie do domu i zjemy wspólnie obiad? Jakie uczucia towarzyszą tej myśli? Będziemy siedzieć razem przy obiedzie, opowiadać sobie, jak spędziliśmy dzień w pracy. Będziemy się słyszeć, będziemy się widzieć. Poczujcie dotyk, poczujcie zapach. Niech ta rozmowa wasza przy stole będzie tak samo pyszna, jak ten obiad, który będziecie razem spożywać. I zostańcie na chwilę w tych emocjach, w tych uczuciach. Zobaczcie, jak one są inne od poczucia braku, samotności, od poczucia szukania czy też lęku o przyszłość. Dlatego tak ważne jest przywoływać sobie w ciągu dnia tę myśl, że ta osoba jest już w moim życiu, że już idzie, że już wraca do mnie, że zaraz będzie. I cieszcie się tymi uczuciami i delektujcie się tymi uczuciami, które do Was w tym momencie napływają.
Dla mnie prawo przyciągania to trochę jak robienie zakupów online w internecie. Spośród miliona ofert, propozycji i cen wybieram tę, która mi najbardziej pasuje. I czuję już tą radość. I czuję tą satysfakcję, że już znalazłam. Szybko wrzucam do koszyka i płacę. I siadam zadowolona i czekam. I już widzę na ścianie ten obraz, który właśnie kupiłam. Jak ta ściana, która teraz jest pusta, będzie pięknie wyglądała. I już czuję miękkość tego koca, który zakupiłam właśnie, który do mnie kurier już wiezie. Po czym wracam do codziennych obowiązków. Chyba że znowu spojrzę na ścianę i pomyślę, ale za chwilę pojawi się tu piękny obraz i ta ściana ożyje, będzie zupełnie inaczej wyglądała i cieszę się i już widzę i już to przeżywam. I zapominam i znowu wracam do obowiązków, aż w końcu któregoś dnia przyjeżdża kurier, którego znam i który dostarcza mi to, co kupiłam. Tak samo jest z wysyłaniem zamówienia do wszechświata. Po to były te wszystkie negatywne wydarzenia w waszym życiu, te nieudane związki, żebyście wiedzieli, czego już nie chcecie, a czego bardzo pragniecie. Wysyłacie zamówienie do wszechświata i czekacie. Tylko czasami przywołujecie sobie na myśl te uczucia miłości, które będziecie dzielić ze swoim partnerem. Delektujecie się jego smakiem, zapachem, jego ciepłą skórą. Użyjcie wszystkich waszych zmysłów po to, żeby poczuć się dobrze, po to, żeby podnieść wasze wibracje, żeby dostosować się do tego partnera, który już do was jedzie. A gdy wszechświat go nareszcie postawi przed wami, to będziecie całą sobą wiedzieć, że to jest ten. Bo będziecie znać te wibracje. I tego wam z całego serca życzę. W następnych odcinkach dowiecie się, jak pokonać blokady dotyczące miłości, jak przyciągnąć byłego partnera z powrotem do waszego życia, jak uleczyć złamane serce i wiele, wiele innych. Także pamiętajcie o subskrypcjach, pamiętajcie o lajkach. Jeśli wam się podobało, udostępnijcie, niech jak najwięcej osób wie, że ma możliwość zmiany swojego życia na takie, o jakim zawsze marzy, bo ma w sobie narzędzie nasz umysł, nasze myśli, dlatego życzę Wam potężnych, silnych myśli, które dadzą Wam życie, o jakim marzycie. Dziękuję.